Rozmawiam z burmistrzem Pszczyny, Dariuszem Skrobolem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
Chciałem na początek zapytać, trzecia edycja, wydaje mi się, że w sposób szczególny mieszkańcy przygotowywali się do tej imprezy.
Przez pierwsze 7 tygodni przed dzisiejszym biegiem zrobiliśmy grupę biegaczy, którzy razem z trenerami ćwiczyli tutaj w parku, żeby móc w pełni wystartować na 10 km właśnie w Parku Pszczyńskim.
A jak pan zachęciłby mieszkańców na przyszłe starty, bo podobno w przyszłym roku 20 km.
Planujemy z panem dyrektorem Juchą bieg na 20 km. Jest to organizacyjnie bardzo duże przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że nam się to uda zrobić. Natomiast zachęcam mieszkańców do biegania po parku, do biegania po naszym mieście, po naszych lasach. Ścieżki biegowe, ścieżki rowerowe są dobrze przygotowane, więc myślę, że bieganie to jest taka drugi sport narodowy po piłce nożnej.
Za chwilę rozpocznie się trzeci bieg o Puchar Carbo Asecura na 10 km. Rozmawiam z panem Michałem, jednym z uczestników. Dzień dobry.
Witam, cześć.
Proszę powiedzieć, jak pan przygotowywał się do biegu?
Spokojnie, metodycznie, aczkolwiek z przerwami.
A co skłoniło pana do tego, żeby wystąpić w trzecim biegu?
Podoba mi się ta inicjatywa. Uważam, że to jest ciekawy sposób na spędzanie wolnego czasu.
5, 4, 3, 2, 1 i ruszyli!
Jesteśmy właśnie na Pić Stopiu. To jest takie miejsce, gdzie można uzupełnić płyny poprzez czystą, źródlaną wodę. Jaka strategia na ostatnie 5 km?
No sprint.
Praktycznie sprintujemy, no tak, na 200 się lecimy mniej więcej.
Czyli 2 km przyspieszacie, a potem finiszujecie już 3 km, tak?
Teraz tak, lekceważą nas, a potem sprint i...
Jakieś tam pompeczki na mecie i także tak to będzie wyglądało.
No to życzę powodzenia. Miłego biegu, zdrówko.
Dziękujemy. Nie dziękujemy.
Bo chcielibyśmy przeprowadzić taki 5-kilometrowy wywiad. Co pani na to?
Ojej, to może lepiej nie.
Za nami 5 km. Jak do tej pory się biegnie, jak trasa i aura.
Wszystko super, szkoda, że nie jestem pierwsza jeszcze.
No to musimy przyspieszyć chyba.
Chyba na razie takie tempo mi starczy,
A jaka strategia na te 5 km?
żeby wytrzymać.
Jesteśmy już po 7. kilometrze.
Tak, jeszcze trzy zostały.
Jak pani będzie biegła teraz?
Swoim truchtem. Złe przygotowanie widzę, więc muszę wymierzyć siły na zamiary. Cel dobiegnąć do mety.
Ale podobno na ostatnim kilometrze to już jest sprint.
A to zobaczymy, bo to mój pierwszy raz.
Aha. Jak to ja mogę panią za rękę pociągnąć?
Oj, to bardzo będę wdzięczna.
Jesteśmy na ostatnim odcinku parkowym, w zabytkowym już, można powiedzieć, Pszczyńskim Parku. Jak, szanowni państwo, czują się po 9 kilometrach?
Fantastycznie. Prawdziwe bieganie rozpoczyna się na ostatnich 100 metrach. Tego się trzymamy.
Czyli jaki plan na finisz?
Maksymalnie przed siebie, cała naprzód.
Udało się dobiec, panie Mateuszu.
Wraz ze wszystkimi sprawami organizacyjnymi czuwa także kolejny z
Jak ocenia pan bieg?
Dobiegłem, udało się dobiec, więc oceniam bieg jako wzorowy.
organizatorów.
Było trudno?
Było łatwo.
Było warto?
Było warto.
Zapraszamy wszystkich na czwarty bieg w przyszłym roku. Podobno ma być 20 kilometrów.
I właśnie Jacek Jucha spogląda tam w kierunku trasy.